Po drodze wszystkim wieść, że Jezus Chrystus już narodzon w Betlejem, w żłóbku, w stajence. Podążajmy do Niego. A ja już widzę z mojej lewej strony wynurza się orszak zielony, azjatycki. Już widzę jaśnie panującego cesarza, jegomość Melchiora trzeciego. Widzę, już podąża do nas orszak azjatycki. Prosimy bliżej, chodźcie, chodźcie, już was widzę. Zaraz serdecznie was powitamy. Wszystkich zielonych zapraszamy tutaj, przed naszą scenę, przed platformę. Jeszcze podejście, a ino dalej, jeszcze kawałeczek, a ino jeszcze sto pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery centymetry do przodu. Jeszcze kawałek. Prosimy tutaj bliżej, bliżej, bliżej. Zatrzymajcie się, ludzie, na chwilę. Zatrzymajcie się w biegu szalonym, bo miniecie stajenkę i żłóbek, a tam w nim nowonarodzony. Bardzo, bardzo serdecznie witam jego cesarską mość Melchiora trzeciego oraz Orszak Azjatycki, a witam was waszym hasłem tegorocznym. Tam, gdzie mieszka Bóg, odpowiemy, mieszka miłosierdzie. Tam, gdzie mieszka Bóg, moi drodzy, odpowiedzieliście na trzy z plusem, a teraz powiem jeszcze raz. Tam, gdzie mieszka Bóg,
Mieszka miłosierdzie.